W te wakacje odczułem silną potrzebę pogrania w końcu w coś dla siebie, gdyż przez ostatnie miesiące zagrywałem się jedynie w tytuły multiplayerowe. Moja potrzeba klimatycznej, zostającej w pamięci przygody dla jednego gracza była tak duża, że na letniej wyprzedaży Steam zaopatrzyłem się w aż 4 takie produkcje. I jedną z nich było Oxenfree.
I scared you? You scared me. I had no idea where you were.
What did the communications officers at Fort Milner call codes?
Say it. I'm a good guy.
Okay, all right, I'm a good guy. Let's just move on.
Oxenfree to produkcja, na którą miałem ochotę już jakiś czas. Słyszałem o niej wiele superlatyw, a jedną z nich był niepowtarzalny klimat i to był chyba decydujący impuls przy zakupie. Bo chciałem doświadczyć jednego z lepszych uczuć na świecie, czyli tego, kiedy siedzisz sobie o 3:00 w nocy, jest lato, więc przez otwarte okna docierają do ciebie jedynie dźwięki cykad i okolicznych balowiczy, powoli powracających do swoich domów. Nie wiesz w sumie, czy jest późno w nocy, czy wcześnie rano, ale w sumie to nie jest ważne, bo jest przyjemnie, jest pięknie i nie zamierzam trzymać was w niepewności. Takiego uczucia przy Oxenfree doznałem. Oxenfree jest przygodówką utrzymaną w klimacie grozy. Wszystko zaczyna się, kiedy nasza protagonistka Alex udaje się na wyspę, na której się zresztą wychowała, razem ze swoim nowym przyrodnim bratem i znajomymi. I rzecz jasna, nie wszyscy się do końca lubią. Zwłaszcza była dziewczyna tragicznie zmarłego brata Alex ma żal do bohaterki. I to pierwsze zderzenie charakterów przy ognisku mniej więcej nakreśla atmosferę wypadu na wyspę, bo często na spotkaniu przytrafi się ta jedna osoba, która ma problem do wszystkich, co oddychają i psuje błyskawicznie klimat. Klimat gry przypominał mi nieco Stranger Things, a konkretnie zjawiska paranormalne, które działy się w obu produkcjach, są według mnie dosyć podobnie zbudowane. Nie jest to horror, a bardziej dreszczowiec. Nawet taka miękka faja jak ja ukończyła tytuł bez obudzenia całego domu donośnym krzykiem, więc nie ma tu mowy o wielkim strachu, co dla mnie jest rzeczą bardzo dobrą i uważam, że poziom grozy był optymalny. Pod względem rozgrywki Oxenfree może nie jest dziełem przełomowym, ale ma kilka ciekawych rozwiązań, do których zaraz przejdę. Przez większość czasu ganiamy od punktu do punktu, próbując zebrać całą ekipę, która oczywiście zniknęła, i uciec jak najdalej z wyspy. Czasami przekręcimy jakieś pokrętło, czasami podniesiemy jakiś list, ale tak generalnie to najwięcej chodzimy i przede wszystkim rozmawiamy.
I właśnie tymi rozmowami Oxenfree stoi. Przez lwią część gry będziemy rozmawiać z Jonasem, przyrodnim bratem, jednak będzie okazja do pogadania z każdym. I przyznać muszę, że postacie są kapitalnie napisane i od razu kibicujemy, co jest też dużą zasługą aktorów głosowych, którzy wykonali fenomenalną robotę. Każda z nich ma jakieś swoje problemy z przeszłości bądź teraźniejszości, ale koniec końców wszyscy chcą dla siebie jak najlepiej. Bardzo ciekawym elementem w Oxenfree jest fakt, że jeśli nie chcemy, to nie musimy odpowiadać, bo czasem najlepszą odpowiedzią jest jej brak.
What do you think happened to them? Well, I'm sure they're all right, anyway.
Gra stawia przed nami kilka wyborów moralnych, takich jak to, z kim chcemy się udać w jedno miejsce, a także jak chcemy rozwiązać konflikty. Od tychże decyzji zależy, jak zakończy się nasza przygoda. Cała historia rozgrywa się w ciągu jednej nocy i zwiedzanie całej wyspy jest niezwykle klimatyczne. Jesteśmy tylko my, opuszczone budynki i piękne okoliczności przyrody. Nie było dla mnie żadnym problemem przemierzanie nawet całej mapy w celu dostania się w jedno miejsce, bo to było po prostu bardzo przyjemne, zarówno ze względu na niepowtarzalny klimat, jak i dialogi między bohaterami, których można słuchać godzinami. Oxenfree jest zrobiony na silniku Unity, a mimo to jest niezwykle urodziwą grą i kolejnym przykładem po chociażby Tokyo 42, że na tym silniku da się zrobić śliczną, stylową grę. Choć Tokyo 42 nie jest już całościowo tak dobrą grą jak Oxenfree, ale to akurat temat na zupełnie inny film. Tytuł brzmi jednak tak samo dobrze jak wygląda, oferując bardzo klimatyczne elektroniczne utwory. Soundtracku z Oxenfree chętnie słucham sobie, chociażby pisząc skrypt, który właśnie czytam, bo to po prostu bardzo dobra rzecz. Największym problemem, jaki miałem z Oxenfree, to fakt, że potencjalne odpowiedzi znikały z ekranu bardzo szybko, przez co nie byłem w stanie odpowiedzieć, gdyż nie zdążyłem przeczytać tego, co mój rozmówca ma do powiedzenia. To bardzo irytujące, bo chciałoby się czasem pociągnąć rozmowę w danym kierunku, ale gra to czasami sabotuje. Ponadto nie jestem zbyt wielkim fanem zakończenia i teraz tak, z jednej strony dobrze, bo jest tu potencjał na sequel, tylko pojawiają się problemy, bo po pierwsze, nie zanosi się na to, żeby takowy sequel powstał, a po drugie, szczerze mówiąc, to co wydarzyło się dosłownie w ostatniej 5 sekund epilogu jest dla mnie trochę na siłę i nie chcę się już dalej zagłębiać w ten temat z uwagi na spoilery, ale jestem otwarty na dyskusję w komentarzach dla zainteresowanych.
Powoli podsumowując, Oxenfree to niezwykle klimatyczna przygodówka, która bawi, trochę straszy, a pod koniec historii nawet wzrusza. To trochę historia o dorastaniu, trochę o radzeniu sobie z brudami przeszłości i ta mieszanka daje coś naprawdę unikatowego. I szczerze mówiąc, chętnie sobie w Oxenfree ponownie zagram, aby odkryć pozostałe zakończenia, bo ta niebieskowłosa, sympatyczna dziewczyna skradła wraz ze swoimi znajomymi moje serce. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.